Pisał kadet Bandrowski. Wieczór wigilijny zastał nas w boju na posterunkach. Jakoś między jednym meldunkiem a drugim skorzystał z chwili porucznik kawalerii Orlicz. Było to na kwaterze podpułkownika Sosnkowskiego. Oznajmiając, że ma ze sobą opłatek. Oficerowie zmieszali się. Podporucznik Dzieduszycki, piszący rozkaz, pochylił się nagle za stołem. Drgający uśmiech, uśmiech owinął usta wszystkich. Mimo ryku ustawicznych salw, łamanie opłatka słychać było tak cicho i wyraźnie, jakby słyszeć można było samo szczęście, gdyby wiadomym i namacalnym dzielić się mogli ludzie między sobą z ręki do ręki. Wierzę, że ów cichy odgłos łamanego opłatka szedł daleko, daleko, mijał kolejne linie okopów, ziemianki, umocnienia i bunkry. Przeskakiwał zwały trupów i stojące na uwięzi stalowe puszki warczących czołgów. Że unosił się ponad cały teatr wojenny i wlatywał do każdego miejsca, w którym był wówczas polski żołnierz. Że ów dźwięk trafił i do tych, którzy nie walczyli w legionach, ale byli w rosyjskiej, austriackiej czy niemieckiej armii.
Na koniec obraz stajenki na froncie karpackim drugiej Brygady. W stajni, w której kawalerzyści trzymali konie, uprząż, owies i siano, zorganizowano wieczerzę wigilijną. Wszystko udekorowano pięknie gałęziami jedliny, ustawiono stoły, na ścianie zawieszono skrzyżowane szable. Nawet zorganizowano świąteczne drzewko. Do kawalerzystów przyszedł komendant Legionu Karol Durski-Trzaska. Na talerzu biały opłatek. Ręka twarda, przyzwyczajona do szabli, ręka młoda dwudziestoletnich kawalerzystów drży, gdy sięga po opłatek i dzieli się z tym, który w tej chwili zastępuje ojca, dom, rodzinę, wszystko.
Wigilia, drzewko, stół, opłatki. Wierzcie mi, wielka to godzina. My, dzieci jednej wielkiej matki, wielka, żołnierska dziś rodzina. Gdy do opłatek wraz się spożywa, wierzcie mi, chwila osobliwa. Precz smutek z czoła, nam dziś trzeba hartu, stalowej ducha mocy, wiary w przewodnią gwiazdę z nieba, co ma nas wieść wśród ciemnej nocy, pomiędzy groty armatniemi, do Betlejem polskiej ziemi. Więc sursum corda, w górę czoła, toast tu wzniesiem. O druhowie, lecz pijcie sercem dookoła, bo piję szabli polskiej zdrowie. Za nasze piersi harde męstwo, za bój o wolność, za zwycięstwo. Na śmierć tyranom i na zgubę krwawemu Polski Herodowi, by rwać niewoli więzy grube, my jutro na śmierć iść gotowi. Więc skrzepmyż dzisiaj z serca lasze, komendancie, w ręce wasze.
Ten wiersz, proszę Państwa, recytował w okopach najsłynniejszy poeta legionowy Józef Mączka, autor tego wiersza. Dwadzieścia kilka lat później żołnierze polscy w kraju i rozsiani po wszystkich frontach drugiej wojny światowej przeżywali smutne wigilie wojennej poniewierki i tęsknoty może jeszcze bardziej dotkliwie niż ich młodzi poprzednicy. Przyszło im zmagać się z dwoma potężnymi agresorami, których okrucieństwo i bezwzględność nie miały w sobie równych w historii świata. Dlatego Stanisław Baliński w wierszu Kolęda Warszawska wołał dramatycznie: O matko, odłóż dzień narodzin na inny czas. Niechaj nie widzą oczy stworzenia, jak gnębią nas. Bo w naszym mieście, które pamiętasz z dalekich dni, krzyże wyrosły, krzyże i cmentarz świeży od krwi. Dla wielu żołnierzy walczących w kraju i poza jego granicami, także dla tych, którzy w niemieckich i sowieckich obozach jenieckich dzielili się w dzień Wigilii gorzkim więziennym chlebem, ta skromna wieczerza miała być wieczerzą ostatnią. Posłuchajmy, proszę Państwa, do, o doświadczeniach żołnierzy wyrażonych pięknymi tekstami. Pierwszy z nich to wiersz Kozielska Wigilia Witomiły Bałk-Jezierskiej, córki zamordowanego w Katyniu oficera i wykładowcy Wyższej Szkoły Oficerskiej w Zambrowie.
Krótki, ale poruszający niezwykle. I drugi wiersz anonimowego twórcy o doświadczeniach żołnierzy polskich, którzy za granicami kraju zmagali się z wrogiem i tęsknili za Polską. Prosimy bardzo. Pani Maria Stuchly-Dolińska i Romuald Wołł-Jezierska, Kozielska Wigilia.
Promień złoci dzieciątko, anioły, opłatek, co na szybie okna z oddechów biały. Bóg się rodzi. Na czystej chustce skibka chleba jeniecka wigilijna wieczerza. Jezus wie, ostatnia wieczerza. Błogosławi pochylone głowy.
I wiersz Bóg się rodzi anonimowego twórcy recytuje pan Leszek Tuszyński.
Po mlecznej drodze idzie ktoś maleńki, kto się matczynej trzymając sukienki, chce się uśmiechnąć do gwiazd i do ludzi, lecz mu się uśmiech na usteczkach studzi, bo nagle wszyscy wstrzęśli się pospołu od huku, który ich doszedł z padołów. Więc wzięła matka syneczka na ręce i zbiegła szybko, by kres przeciąć męce, bo czas już nadszedł. Ale gdziekolwiek obróciła głowę, wszędzie sunęły potwory stalowe, śmierć szła za czołgiem jak rolnik za pługiem. Na zgliszczach do szczętu poburzonych gniazd noc się włóczyła czarna i bez gwiazd. Szepnęła Matka Boska, topiąc wzrok w przestworzach: czymże jest twoje piekło wobec ziemi, Boże? Mijała wojska i wojska ze stali. Nikt jej nie poznał, więc z trudem szła dalej, a gdy jej nogi ugięły się w męce, naraz ją jakieś podtrzymały ręce, w twarz czyjeś oczy zaglądnęły czule i ktoś zawołał: ty ratuj dziecię, ja wezmę matulę. Poznała Matka Boska, zrozumiała gwarę, polskie ją wojsko przyjęło w gościnę, najczystsze serca poznały dziecinę i otoczyły miłowania czarem. Wszyscy wkoło nich usiedli na skraju i jęli pytać wszyscy naraz prawie, jakie są wieści, co się dzieje w kraju, czy sił im starczy, czy śnieg jest w Warszawie, czy długo jeszcze?
Spojrzała matka w twarze temu wojsku i rzekła cicho, jak czerw tęsknota wasze serca toczy, a im gorące łzy spłynęły z oczu, bo Matka Boża mówiła po polsku. Lecz naraz któryś poderwał się z kolan i rzekł, kryjąc łzy płynące jak woda, ja samolotem, Jezu, jeśli wola, w niebo polecę i Bogu cię oddam. A na to wszyscy porwali się z klęczek i wyciągnęli ku dzieciątku ręce. Nie słuchaj, Jezu, wołali z rozpaczą, do Polski z nami, do Polski powracaj. Podniosła matka dziecię, krzyż polowy narzucił cień na płowę jego włoski i błogosławił Jezus pochylone głowy na sławę, na wolność, na powrót do Polski. I zaszemrała kolenda, jak pacierz obcy wiatr wtór jej podał i poniósł ją dalej, a razem z wojskiem Najświętsza śpiewała ją macierz. I tak idąc do Polski z połem ją śpiewali.
Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą.